Jak zastosować techniki mindhackingu do tego, aby rzucić alkohol? Ja nazywam się Daniel Domaradzki, jestem autorem książki Siła Umysłu – Sekrety Programowania Podświadomości, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób zastosować techniki pracy z umysłem głębokim, żeby przestać chlać. Zanim przejdziemy do mięsa, czyli konkretów, to tutaj chciałbym tylko napomnieć, iż oprócz tego, że jestem hipnoterapeutą, trenerem mentalnym, instruktorem medytacji i po prostu ogólnie osobą, która zajmuje się pracą z umysłem w bardzo szerokim zakresie, to samemu w przeszłości zdarzało mi się nadużywać alkoholu. Także to, co teraz powiem, nie jest wynikiem wyłącznie teorii i tego, czego się nauczyłem na szkoleniach, kursach i w szkołach, ale także przede wszystkim i długoletniej praktyki. I mimo że nie jestem osobą, która kiedykolwiek mieszkała na ulicy, a jeżeli chodzi o izbę wytrzeźwień, to znalazłem się na niej tylko raz i to w zasadzie głównie dlatego, że wracając do domu z imprezy zdarzyło mi się trochę za bardzo odpyskować do patrolu policji, który przejeżdżał niedaleko. No to jednak bywały momenty, że potrafiłem na przykład wydoić trzydzieści browarów na kaca jednego dnia, no co sugeruje, że dnia poprzedniego i jeszcze poprzedniego musiałem trochę ładnie porządzić, albo byłem w takich stanach, że po prostu imprezowałem przez piątek, sobotę, niedzielę, no a potem kac nie pozwalał mi przez dwa dni podnieść się z łóżka na tyle, żeby zrobić coś konstruktywnego, czyli na przykład pójść do roboty, pójść na trening albo na przykład na zakupy. No i musiałem po prostu siedzieć w domu i się leczyć. Także skoro już poinformowałem Ciebie o tym, że mam doświadczenie zarówno w praktyce, jak i w teorii, no to możemy przejść do konkretnych informacji, które pozwolą Tobie ograniczyć konsumpcję alkoholu już dziś. Pierwszy temat, który chciałbym poruszyć, to jest praca z mindsetem, czyli z własnym podejściem i nastawieniem do picia alkoholu. Zazwyczaj bowiem sprawa wygląda tak, że tak naprawdę ludzie piją nie dlatego, że chcą pić i że sprawia im to aż taką frajdę, ale dlatego, że im czegoś brakuje. Na przykład może być tak, że pijesz w samotności, dlatego że jak wypijesz sobie trzy czy cztery piwka, no to robisz się bardziej gadatliwy, masz ochotę wyjść na imprezę z kolegami, no i przede wszystkim, jak to się mówi, gadka lepiej się klei. Może też być tak, że robisz to z tego powodu, że jesteś nieśmiały, czyli przykładowo załóżmy, że chcesz znaleźć sobie dziewczynę, czy być może chłopaka, w zależności od tego, czy jesteś płci męskiej czy żeńskiej.
No i akurat wychodzi tak, że jeżeli pójdziesz na imprezę i wypijesz sobie dwa czy trzy drinki, to po prostu łatwiej ci nawiązać rozmowę i interakcję z osobą płci przeciwnej. Bo być może na trzeźwo jesteś po prostu zbyt nieśmiały, aby zagadać, czy język odmawia ci posłuszeństwa i zwyczajnie cię zatyka i nie wiesz, co powiedzieć. Kolejne przykłady, dlaczego ludzie piją, to na przykład stres. Alkohol bowiem jest depresantem, no i w mniejszych dawkach ma również działanie euforyczne. To znaczy pozwala się nie tylko zrelaksować, ale też daje lepszy humor. I tutaj może się okazać, że jeżeli jesteś na przykład przedsiębiorcą, prezesem dużej firmy, dyrektorem czy kierownikiem, albo po prostu osobą bardzo aktywną zawodowo, a masz pracę intelektualną lub po prostu bardzo stresującą, no to może się okazać, że zwyczajnie brakuje równowagi w Twoim życiu. No i tutaj alkohol pomaga Tobie zwyczajnie zrelaksować się po ciężkim dniu pracy i to niezależnie od tego, czy pijesz codziennie, czy co drugi dzień, czy może tylko w weekendy albo raz w tygodniu, ale jeżeli alkohol jest taką jakby ucieczką od problemów dnia codziennego, no to tutaj już można się domyślić, co jest tak naprawdę przyczyną tego problemu. Czyli cała ta praca z mindsetem tak naprawdę polega na tym, aby znaleźć przyczynę problemu, która bardzo często jest podświadoma i po prostu nie zdajemy sobie z niej sprawy, działając automatycznie na zasadzie napijemy się raz, drugi, trzeci, piąty i nasz mózg nauczy się tego, że jak się napijemy, no to zwyczajnie będzie nam lepiej i zapomnimy o problemach. I podobnie jak z prowadzeniem samochodu, gdzie ruchy kierownicą, zmiany biegów, naciskanie pedałów wykonujemy po prostu automatycznie, tak samo dzieje się to tutaj. Po prostu przestajesz o tym myśleć, zaczynasz pić, bo wchodzi ci to w nawyk. I teraz pozbycie się tego nawyku w dużej mierze będzie zależało od tego, czy zdasz sobie sprawę z przyczyny, która powoduje, że alkohol stał się właśnie tym nawykiem. W rozwiązaniu tego problemu bardzo często pomaga na przykład dziennikowanie, czyli dosłownie tak jak słyszysz, pisanie dziennika i notowanie sobie, kiedy, jak się czułeś i w jakiej sytuacji sięgałeś po alkohol, na ile to pomogło, jak się czułeś później i zwyczajna obserwacja własnych myśli. Czy to za pomocą technik mindfulness, czy na przykład głębokiej medytacji introspekcyjnej, ale generalnie chodzi o to, aby zacząć przelewać swoje myśli albo na papier, albo je po prostu obserwować, bo tak naprawdę cokolwiek byś nie robił, jakiejkolwiek techniki byś nie użył, no to to, co teraz mówię, rozchodzi się tutaj głównie o to, aby zdać sobie sprawę z tego, co się w zasadzie dzieje w twojej głowie. Gdy już będziesz wiedział, co dokładnie powoduje, że masz ochotę się napić, no to wtedy można przejść do kolejnego kroku, czyli pracy nad właściwym problemem.
O ile metody takie jak na przykład hipnoterapia czy terapia kognitywno-behawioralna albo ich połączenie, czyli hipnoterapia kognitywna, znana także jako hipnoterapia poznawcza, owszem, bywają tutaj skuteczne, to trzeba także pamiętać, że najważniejsze jest to, w jaki sposób ułożysz sobie życie. I czasami terapia nie zawsze jest do tego potrzebna. To znaczy niekoniecznie trzeba się umawiać na czterdzieści spotkań z hipnoterapeutą albo z psychoterapeutą, żeby na przykład dojść do tego, że jeżeli przyczyną, że pijesz, jest nadmiar stresu, to wystarczy pozbyć się stresu. Oczywiście w niektórych cięższych przypadkach, kiedy inne metody nie działają, no to jak najbardziej terapia będzie kolejnym krokiem. Natomiast bardzo często zdarza się tak, że po prostu wystarczy ułożyć sobie życie trochę lepiej, zadbać na przykład o higienę snu, o lepsze jedzenie, o zdrowy styl życia i od razu humor poprawia się na tyle, że zwyczajnie jesteś mniej zestresowany i nie musisz sięgać ani po alkohol, ani po nic innego, żeby się zrelaksować. Tutaj jeszcze dodam, że jeżeli chodzi na przykład o stres, no to istnieją zamienniki alkoholu, które co prawda nie wywołują takiego otępienia jak alkohol, nie wywołują aż takiej euforii, ale pozwalają skutecznie niwelować ten stres. I na przykład takimi zdrowymi alternatywami dla alkoholu są zioła adaptogenne, czyli po prostu naturalne zioła stosowane w postaci suplementów diety, które pozytywnie wpływają na Twój układ nerwowy, aktywując parasympatyczny, czyli przywspółczulny układ nerwowy, co dalej owocuje zjawiskiem relaksacji. Takimi suplementami są na przykład ashwaganda, rhodiola rosea, czyli różeniec górski, albo po prostu witamina C z magnezem zażywana w nieco większych dawkach, na przykład przed snem. Do tego oczywiście można jeszcze dorzucić herbatkę z melisy, ale tutaj zazwyczaj trzeba wypić nieco więcej niż jedną torebkę. Jeżeli mowa oczywiście o takiej herbatce, którą kupisz sobie w Żabce czy też po prostu w aptece. Natomiast jak najbardziej pełni to ciekawą funkcję. I tutaj fajnie jeszcze by było wspomnieć o tym, że często jest tak, że kiedy nadmiernie stymulujesz się czy to kofeiną w postaci kawy, czy to innymi stymulantami w ciągu dnia, to czasami po prostu silniejszy środek jest potrzebny, aby się uspokoić. W tym wypadku zastosowanie takich ziółek uspokajających w postaci na przykład adaptogenów, czy też po prostu zwykłych minerałów, albo też witamin, Pomaga się zrelaksować, ale jeżeli okaże się, że na przykład pijesz pięć kaw dziennie i po prostu wieczorem musisz strzelić sobie kilka drinków, żeby się zresetować, no to w tym wypadku wypadałoby także ograniczyć spożycie kawy, prawda? No i tutaj w zasadzie wszystko rozchodzi się o to, że po zidentyfikowaniu tego, co jest dla Ciebie głównym stresorem czy rzeczą, która powoduje, że może nie tyle musisz, co bardzo masz ochotę się napić, trzeba trochę popracować nad tym, aby tę rzecz albo usunąć ze swojego życia, albo zminimalizować. Czyli w dalszym ciągu tak naprawdę wracamy do równowagi psychofizycznej. I teraz niezależnie od tego, czy jest to brak pewności siebie, zaniżona samoocena, stresująca praca, samotność czy cokolwiek innego, czasami właśnie bywa tak, że no nie jesteśmy w stanie sobie sami efektywnie poradzić z tym problemem. Czyli na przykład no, ciężko jest zwolnić się z pracy, kiedy ma się jakieś obowiązki finansowe, na przykład trzeba płacić na kredyt, utrzymuje się rodzinę i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Czy też na przykład zakładając, że twoim problemem jest nieśmiałość i jednocześnie do tego jesteś samotny, no to będąc nieśmiałym ciężko jest znaleźć nowych przyjaciół w stosunkowo szybkim tempie. Przynajmniej sporo osób, z którymi pracowałem, miało z tym problem. Tutaj z pomocą przychodzą właśnie techniki pracy z umysłem, czyli mindhackingu, albo jak wolisz programowania umysłu, bądź programowania podświadomości. Jak wspomniałem wcześniej, hipnoza jest jedną z takich metod i uwaga, hipnozę możesz stosować sam w domu. Nazywa się ona autohipnoza, czyli samohipnoza, to znaczy, że hipnotyzujesz sam siebie. Taką samohipnozę można wykonać stosując kilka prostych sztuczek oraz technik, czyli techniki oddechowe, techniki relaksacyjne oraz wizualizację i afirmację. Zapewne większość tego, co teraz powiedziałem, brzmi Tobie znajomo i owszem, to wcale nie jest trudne. Możesz się tego nauczyć stosunkowo szybko, tylko po prostu nie licz na to, że zastosujesz tę metodę jeden raz i odwrócisz swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. To jest coś, co trzeba praktykować systematycznie i konsekwentnie i pierwsze efekty będziesz widzieć zazwyczaj po kilku tygodniach praktyki. Czyli to nie jest coś doraźnego, ale raczej stała praktyka, którą należy wdrożyć do swojej rutyny i na przykład stosować taką autohipnozę dwa czy trzy razy w tygodniu po załóżmy dwadzieścia trzydzieści minut. A jeżeli faktycznie zależy Tobie na tym, aby zredukować swoje spożycie alkoholu, no to te pół godzinki dwa czy trzy razy w tygodniu powinieneś znaleźć. I teraz uwaga.
Bardzo często jest tak, że nie jesteś w stanie w łatwy sposób zmienić świata dookoła siebie, całego swojego otoczenia i tak dalej, i tak dalej. Ciężko jest zmienić to, co ci się przytrafia, ale bardzo łatwo można zmienić to, w jaki sposób na to reagujesz. Czyli zakładając, że twoim problemem jest na przykład stres, to możesz się po prostu mniej denerwować. Jak do tego dojść? Stosując tak zwaną inżynierię wsteczną, czyli z angielskiego reverse engineering. Oznacza to, że jeżeli pijesz wieczorem, bo za dnia notorycznie ktoś albo coś cię wkurwia, no to trzeba dojść, dlaczego cię to denerwuje i jak na to reagujesz, co jest powodem, takim wyzwalaczem twojej reakcji. Jak sobie już to przemyślisz i po nitce do kłębka do tego dojdziesz, no to wtedy wiesz, nad czym pracować w hipnozie. Konkretniej chodzi tutaj o to, aby skupić się na reakcji, która jest odwrotna. To znaczy, jeżeli na przykład irytuje ciebie, gdy ktoś cię krytykuje i gdy jesteś krytykowany przez cały dzień, no to potem musisz sobie pierdolnąć kielicha, żeby się zrelaksować i powiedzieć sam do siebie: Boże, całe życie z tymi debilami, nic nie wiedzą, a mnie pouczają. Problemem tutaj jest jednak twoja reakcja. A to oznacza, że możesz przestać się denerwować i zwyczajnie zacząć przyjmować krytykę z optymizmem i zrozumieniem, bo być może nawet jeżeli ta krytyka jest negatywna i ktoś ma na celu cię urazić, no to coś tam idzie z niej wywnioskować i coś z tego może przyczynić się do twojego rozwoju osobistego w pewnym sensie. I tutaj przyznam, że ja sam jestem temu winny. Mnie bardzo irytuje w momencie, kiedy zgłębię jakiś temat bardzo mocno, mam w tym wiele lat doświadczenia, staram się komuś pomóc albo coś tłumaczę i nagle przychodzi sobie ktoś, kto przeczytał trzy artykuły w internecie, przesłuchał dwa wywiady, interesuje się tym, nie wiem, trzy tygodnie albo nawet i trzy miesiące, zaczyna się mądrzyć i upierać się przy tym, że to on ma rację, a nie ja. I nie chodzi już tutaj o moje ego i o to, że ja po prostu chcę wygrać dyskusję, ale o to, że wiem, że wcale tak nie jest, ta osoba nie ma racji i po prostu zaczyna mnie to niezmiernie wkurwiać. Także jak możesz się domyśleć, właśnie przyznałem się do tego sam przed sobą, że problem leży we mnie. Najpierw polecam zidentyfikować, czy w Twoim ciele są jakieś sztywne mięśnie, obszary, które Cię denerwują, coś, co wymaga większej uwagi niż reszta Twojego ciała. Jeżeli tak, to spróbuj je rozciągnąć, czyli po prostu wstań, porozciągaj się przez chwilę. Może na przykład się okazać, że masz sztywny kark. W tym wypadku możesz zrobić kilka takich krążeń.
Wtedy na przykład zauważysz, że jednocześnie masz podniesione barki do góry. Co wtedy robisz? Bierzesz na przykład głęboki wdech, wypuszczasz powietrze i spuszczasz napięcie, relaksując te barki. Albo możesz zwyczajnie napiąć tę grupę mięśniową na kilka sekund, na przykład na dwie czy trzy sekundy stosunkowo mocno i chwilę później rozluźnić. Wtedy, oprócz tego, że zachodzą pewne zjawiska fizjologiczne, których nie będę teraz tutaj tłumaczył, bo zapewne Cię nie interesują, to Twój mózg uczy się także rozpoznawać kontrast między napiętym obszarem mięśniowym a rozluźnionym obszarem mięśniowym. To pozwoli Tobie w medytacji lepiej się rozluźnić i wyczuć, czy coś jest spięte, czy nie. Ale generalnie rozchodzi się o to, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że kładziesz się do tej autohipnozy, zaczynasz medytować, wprowadzasz się w trans, no i nagle okazuje się, że na przykład masz spięte uda albo okolice bioder, no i musisz się co chwilę przewracać z pozycji na pozycję, a to z kolei będzie powodować, że nie wprowadzisz się skutecznie w trans hipnotyczny. No i teraz tak, zakładając, że organizm masz już rozluźniony, no to kładziesz się w wygodnej pozycji, zamykasz sobie oczy i zaczynasz głęboko oddychać. Najlepiej, jak weźmiesz sobie stosunkowo głęboki wdech przez nos, wyobrażając sobie, że powietrze wędruje do dolnej części Twojego brzucha i pozwolisz swojej przeponie swobodnie się poruszać. Następnie wykonujesz krótką pauzę, co pozwala na absorpcję większej ilości tlenu przez Twoje pęcherzyki płucne. Wykonujesz powolny wydech, następnie kolejna króciutka pauza i powtarzasz cały cykl. Czyli oddychasz mniej więcej w ten sposób. A jeszcze lepiej wychodzi to, kiedy wydychasz powietrze przez półotwarte usta. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wydłużasz fazę ekshalacji, czyli wydechu, co po prostu powoduje aktywację nerwu błędnego związanego z przywspółczulnym układem nerwowym odpowiedzialnym za fizjologiczną reakcję relaksacji, no i pozwala się Tobie bardziej odprężyć. Wykonaj sobie kilkanaście, a być może nawet i kilkadziesiąt takich cykli oddechowych, czyli wdech, pauza, powolny wydech, pauza i być może wystarczy Tobie dwanaście, piętnaście takich oddechów, a być może będziesz potrzebować trzydziestu.
Nie ma konkretnej liczby, która byłaby w stanie to określić, dlatego że każdy z nas jest indywidualny i unikalny. To znaczy, to od Ciebie zależy, jak szybko się zrelaksujesz. Twoje ciało Cię o tym poinformuje. Zwyczajnie zauważysz, że gonitwa myśli w Twojej głowie ustała, że robi Ci się przyjemnie i że powoli przestajesz zwracać uwagę na swoje ciało fizyczne. Czyli na przykład mniej czujesz, jaka jest temperatura wokół ciebie, czy któreś mięśnie są spięte albo rozluźnione. Po prostu zaczynasz czuć, jakbyś się delikatnie rozpływał. No i jest to trochę porównywalne do tego, co odczuwasz przed zapadnięciem w sen. Teraz, aby wspomóc tę praktykę, dokładasz sobie wizualizację kreatywną. Ja wiem, że to być może brzmi mądrze, ale chodzi po prostu o to, że zaczynasz sobie coś wyobrażać. I najlepiej, żeby to była po prostu spokojna sceneria, przyjemne środowisko, coś, co powoduje, że się relaksujesz. Po prostu pomyśl sobie o czymś przyjemnym. Może to być na przykład sytuacja, w której jesteś gdzieś na wakacjach, w ciepłych krajach i powiedzmy odpoczywasz sobie na hamaku, mając kapelusz na głowie. Może to być także spacer po lesie czy w górach, albo na przykład rejs po oceanie. Nieważne co to jest, to ty najlepiej wiesz, co będzie na ciebie wpływało kojąco. Powyobrażaj sobie taką scenerię przez kilka minut i gdy poczujesz się odpowiednio zrelaksowany i odprężony i zauważysz, że już prawie odpływasz, to wtedy zacznij stosować afirmacje. Jeżeli pamiętasz, co mówiłem, zanim rozpocząłem dawać Ci instrukcję, no to powiedziałem, że w przypadku, jeżeli powodem Twojego stresu jest to, że irytujesz się, gdy inne osoby zwracają Ci na coś uwagę, to jeżeli nie możesz wpłynąć na zachowanie tych osób, wpłyń na swoją reakcję. Czyli zamiast irytować się, że te osoby tobie coś mówią, każą i cię poprawiają, to będziesz starał się przyjmować taką krytykę z uśmiechem na twarzy. W tym wypadku odwracasz kota ogonem i stosujesz afirmację, która ma na celu zaprogramowanie twojej podświadomości i twojego mózgu na to, aby reagowała inaczej. W tym wypadku byłaby to prosta afirmacja w stylu: przyjmuję krytykę z uśmiechem na twarzy i optymizmem. Jestem wdzięczny za rady, które dają mi inni. Tyle. Teraz wystarczy, że będąc w tym transie hipnotycznym, w który właśnie się wprowadziłeś, za pomocą technik oddechowych, wizualizacji, no i technik relaksujących, tych fizjologicznie relaksujących, które zaleciłem na początku jako przygotowanie. Teraz wystarczy, że przebywając w tym transie hipnotycznym, w który właśnie się wprowadziłeś, stosując techniki oddechowe, wizualizacji oraz relaksacji mięśniowej, Zaczniesz powtarzać sobie te afirmacje i będziesz to czynił przez kilka do kilkunastu minut. Nie musisz tego robić szybko, nie musisz też robić tego powoli. Po prostu płyń ze swoim naturalnym tempem, skupiaj się wyłącznie na pozytywach, czyli na osiągnięciu swojego celu i na tych pozytywnych reakcjach. I w tym wypadku możesz dodatkowo zacząć wyobrażać sobie sytuacje, które są ściśle powiązane z Twoimi afirmacjami. Czyli jeżeli afirmacja mówi o tym, że przyjmujesz krytykę z uśmiechem na twarzy, no to w tym wypadku po prostu wyobrażasz sobie, jak ludzie do ciebie podchodzą i wytykają ci błędy albo zwracają na coś uwagę, a ty po prostu zaczynasz się uśmiechać i mówić im, że dziękujesz za te informacje i postarasz się nad sobą popracować, aby być lepszą osobą i rozwinąć się osobiście. Z racji tego, że mózg nie rozróżnia rzeczywistych sytuacji od tego, co sobie wyobrażasz, to jeżeli będziesz to robił z wystarczająco mocnym skupieniem i wystarczająco często, a dokładnie chodzi o to, że powtórzysz to wystarczająco dużo razy, to w pewnym momencie zakoduje ci się to w twojej podświadomości. Zakotwiczysz w sobie taką myśl i zaczniesz zauważać, że w momencie, gdy ktoś inny zwraca ci uwagę, to coraz mniej się denerwujesz i zaczynasz doszukiwać się w tym konstruktywnych informacji. Nawet jeżeli ta osoba ma na celu faktycznie cię zdenerwować, to jednak ty będziesz denerwował się mniej, będziesz przyjmował takie uwagi z większym spokojem i być może jeszcze upieczesz dwie pieczenie na jednym ogniu, bo ta osoba się zdenerwuje w momencie, kiedy będzie chciała ci dopiec, a ty po prostu podziękujesz za radę, wprowadzisz ją w życie i okaże się, że kurde, gościu chciał mi dogryźć, a tak naprawdę to mi pomógł. Wtedy takie sytuacje są bardzo komiczne, szczególnie dla ciebie, ponieważ tobie poprawiają humor jeszcze bardziej, a osoba, która się denerwuje, to najczęściej ta osoba, która na samym początku próbowała zainicjować spór. No i na samym końcu dochodzimy jeszcze do tego, że trzeba to faktycznie wprowadzać w życie. To znaczy, że hipnoza i afirmacje to jedno, ale oprócz tego, że programujesz swoją podświadomość, to jeszcze musisz działać w tym kierunku. Jeśli posłuchasz sobie ekspertów od manifestacji, niezależnie od tego, czy wierzysz w nie, czy nie wierzysz w nie, to bardzo często powiedzą ci oni, że jeżeli starasz się coś zmanifestować, to musisz przyjąć taki tok myślenia, jakby to już się stało.
W tym wypadku ma to zastosowanie w przypadku hipnozy i programowania podświadomości, czyli musisz jakby wmówić sobie, że to działa, że to już się dzieje i że ty już teraz zaczynasz reagować inaczej na krytykę ze strony innych, a później zwyczajnie wprowadzić to w życie. Czyli dać sobie kolejne, tym razem realne potwierdzenie, że to w świecie rzeczywistym faktycznie działa. I mimo że na początku to będzie troszeczkę takie fake it till you make it, czyli będziesz musiał troszeczkę poudawać i będzie to przypominało takie jakby placebo, to ta reakcja zacznie powoli stawać się coraz silniejsza i mózg się po prostu nauczy, czyli wytrenujesz go, jak ma reagować na pewne zjawiska. I to pomoże Tobie zmienić Twoje nastawienie. W rezultacie, tak jak mówiłem wcześniej, idąc po nitce do kłębka, zwyczajnie skończy się to tym, że zwalczysz naturę problemu, nie będziesz już się tyle stresował, no i wrócisz do domu z roboty w dobrym humorze i stwierdzisz, czuję się tak dobrze, że nie potrzebuję dzisiaj pić żadnego drinka, bo tak naprawdę niczego więcej do szczęścia mi nie potrzeba. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi, aby dojść do sedna problemu, załatwić go i wyeliminować to, co powodowało, że musiałeś sięgać po drinka. Tę samą strategię stosujemy oczywiście do nieśmiałości, do problemów z nawiązywaniem kontaktów, do problemów z asertywnością, zaniżonym poczuciem własnej wartości i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli natomiast problem nie jest taki stricte, powiedzmy, związany z emocjami, uczuciami, postrzeganiem siebie i przede wszystkim opinią o sobie samym, tylko może z tym, że czegoś tobie w życiu brakuje. Czyli przykładowo jesteś osobą samotną i po prostu brakuje ci kilku dobrych przyjaciół, z którymi mógłbyś codziennie porozmawiać, to również afirmujesz sobie to w ten sposób, że programujesz siebie na to, iż łatwo ci jest nawiązywać kontakty z innymi i że posiadasz całe multum wspierających cię przyjaciół. Jeżeli będziesz wystarczająco mocno się do tego przykładał, no to po jakimś czasie zauważysz, że twoje życie zaczyna się powoli zmieniać. To znaczy troszeczkę więcej rozmawiasz z innymi, troszeczkę więcej ludzi cię otacza i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie obiecuję ci, że znajdziesz przyjaciela na całe życie po dwóch tygodniach stosowania hipnozy i afirmacji, ale jeżeli będziesz stosował to konsekwentnie, to szanse na to, że faktycznie poznasz ludzi, którzy są twoimi bratnimi duszami, będą o wiele, wiele większe, niż gdybyś tego nie robił. A jeżeli temat Cię zaciekawił, to zapraszam na moją grupę na Facebooku, do której link znajdziesz w przypiętym komentarzu na dole. Możesz tam powymieniać się opiniami, doświadczeniami i przede wszystkim poznać nowych ludzi, którzy mają podobne zainteresowania co do Ciebie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem.